W internecie, w przedszkolach, w szkołach, na spacerach co chwilę dostajemy informację, że jak pies macha ogonem, to pies jest szczęśliwy. I teraz, no to by była ciekawa opcja, ale jak już wiecie, komunikacja zwierząt jest dużo bardziej skomplikowana i wcale nie jest taka zero-jedynkowa. Ogon naszego psa i jego postawa są rzeczywiście cudownymi środkami do tego, aby odczytać uczucia naszego psa, jednak machanie ogonkiem wcale nie równa się radość. Długo szukałam analogii u ludzi i wydaje mi się, że znalazłam. Tą analogią jest śmiech. Śmiejemy się, jak coś nam się podoba, jak dobrze się bawimy, jak słyszymy wesoły żart, ale śmiejemy się też w momentach, kiedy nie wiemy, jak zareagować. Śmiejemy się w momentach poważnych, gdzie traktujemy ten śmiech jako wentyl bezpieczeństwa, taki wentyl emocjonalny, żeby coś zrobić z tymi buzującymi emocjami u nas w środku. Z ogonem naszego psa jest tak samo. Jak wchodzimy do domu, to możemy zauważyć, że pies rzeczywiście radośnie się cieszy, ale ta radość może przejść w ekscytację, która może być albo taką zdrową, pozytywną ekscytacją, albo może przejść w taką niezdrową stronę po prostu takiego emocjonalnego nadwyrężania się, można by powiedzieć. Ogon naszego psa też zaczyna się ruszać w momentach takich właśnie niepewności, w momentach takiego stresu, w momentach, gdzie nasz pies za bardzo nie wie, jak się zachować. I przed Wami jest przykład tego, jak Alwin macha ogonem, ale wcale nie z radości, podchodząc do drugiego psa. I mogę Wam powiedzieć, że u Alwina bardzo wyraźnie widać, kiedy on macha ogonem, jak się cieszy, tak serdecznie cieszy się na przykład na nasz widok po powrocie z urlopu, a kiedy to machanie ogonem jest takie bardziej stresowo niepokojące. W pierwszym przypadku można zauważyć, że Alwin robi takie helikoptery ogonem, czyli to nie jest prawo, lewo, tylko jest dookoła. W przypadku stresowego, niepokojącego Alwin wykonuje ruch w prawo, w lewo, ogon jest napięty oraz cała postawa psa wskazuje na to, że nie jest to sytuacja dla niego całkowicie komfortowa. I teraz, jak już Otworzyliśmy ten mit machania ogonem, to chciałabym, żebyście na kartce albo w komentarzu na dole napisali sytuację, w których wasz pies macha ogonem. A później, jak wypiszecie tę sytuację, to chciałabym, żebyście zastanowili się, które z nich to jest takie rzeczywiście radosne cieszenie się, takie zdrowe, można by powiedzieć, które wchodzi w ekscytację, ale nie jest takie negatywne, a które machanie ogonem jest takie rzeczywiście stresowo niepokojące dla naszego psa. I żebyście jeszcze scharakteryzowali, jak u waszych psów możecie rozróżnić te machania ogonami. Wszystko na kartkę albo w komentarz, żeby pogłębić wasze rozumienie waszego konkretnego pupila, bo to jest ważne, żeby właśnie z nim się dogadać. I do zobaczenia. Cześć!